Miażdżycy można zapobiec. Doskonałą metodą jest dbanie o codzienne dostarczenie organizmowi właściwej dawki kwasów omega 3, mówi dr Piotr Gryglas.
Tak, to jest dosyć trudne, dosyć nowe w dzisiejszej nauce zagadnienie. Może nowe i nie nowe, ale pacjenci często pytają, warto podkreślić, czy warto powiedzieć, że istnieje wiele wiarygodnych badań randomizowanych z podwójnie ślepą próbą, które to badania wykazują korzyści ze stosowania kwasów omega 3. Rzeczywiście te preparaty pochodzenia zwierzęcego, akurat z tłuszczu ryb morskich uzyskiwane są kwasy omega 3. Te preparaty rzeczywiście korzystnie wpływają na naczynia, hamują rozwój miażdżycy, poprawiają kondycję pacjenta, na przykład u chorych z niewydolnością serca, poprawiają wartości lipidogramu u chorych z miażdżycą. Są także badania, że poprawiają pamięć, pracę mózgu, że to nie tylko mają znaczenie w kardiologii, ale także w ogólnej kondycji organizmu, w pracy wszystkich narządów. No, warto podkreślić, że rzeczywiście niewątpliwie leki te czy preparaty wspomagają leczenie miażdżycy. Często nie wystarczają jako jedyny preparat, który ma leczyć miażdżycę, ale jako leczenie wspomagające na przykład klasyczną farmakoterapię są bardzo godnym polecenia preparatem. Także możemy pamiętać o tym, aby stosować dietę bogatą w kwasy omega 3, czyli zaleca się 3-4 razy w tygodniu spożywanie ryb morskich, jak najbardziej. Często dzieciom się zaleca tran. Już dzisiaj mamy specjalne preparaty, które w kapsułkach, które mają wysokie stężenie kwasów omega 3 i są pewnym suplementem diety, uzupełnieniem naszej codziennej diety, bo oczywiście trzeba powiedzieć, że żeby osiągnąć korzystny wpływ kwasów omega 3, to trzeba spożywać ich rzeczywiście spore ilości, czyli musielibyśmy tu tylko ryby i krewetki wcinać.